Cześć wszystkim. No kontrola starego Franka. Mamy już takie ładowanko słabiutkie, no bo już nie chcą akumulatory przyjmować, a to nie chcą, bo są na zielono. O, jak widzicie, są jeszcze cele, które nie do końca trzymają, ale tak jakby będziemy jeszcze tutaj sprawdzać, co tu się dzieje. No ale po pierwszej dolewce tego specyfiku, czyli tutaj tego płynu D F Gold Plus, no to powiem Wam, że na razie przy ładowaniu dzień w dzień, no dzień w dzień, ostatni raz byłem tutaj tydzień temu. Nie zaglądam tutaj za bardzo. No, tak widzicie. No niestety, ale muszę powiedzieć, znaczy niestety, stety, cieszy mnie to. Ten akumulator nie był zepsuty, tylko był po prostu zasiarczony. Zobaczcie, jak ładnie. Jak wstaje ładnie na zielono. Także co? No słuchajcie, stary Franek, a może trochę go wskrzesiliśmy i działa. Cześć!